Cześć kochani, dziś mam dla Was przepis na coś naprawdę pysznego. Pieczone placki z kurczaka. To świetna alternatywa dla tradycyjnych kotletów. Bez smażenia, prosto z piekarnika. Jest to idealna propozycja na obiad, kolację, a nawet imprezową przekąskę. Zobaczcie, jakie to proste i smaczne. Zapraszam. Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Umyte i oczyszczone piersi z kurczaka kroimy w małą kostkę. Pokrojone mięso umieszczamy w misce. Obraną cebulę dość drobno siekamy. Posiekaną cebulę dodajemy do kurczaka. Opłukaną natkę pietruszki również drobno siekamy i łączymy z zawartością miski. Umyte i osuszone pieczarki ścieramy na tarce o dużych oczkach. Starte pieczarki wrzucamy do pozostałych składników na placki. Następnie dodajemy jajka oraz majonez. Wsypujemy obie mąki. Całość doprawiamy do smaku solą oraz sporą ilością czarnego pieprzu. Wszystkie składniki dokładnie ze sobą łączymy. Na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia i posmarowanej olejem łyżką wykładamy masę i formujemy niewielkie placki. Placki pieczemy około 35-40 minut w piekarniku rozgrzanym do temperatury 180 stopni Celsjusza. Smacznego! Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowitedania.com.